Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z GTA Online. Dzisiaj pogadamy sobie, tak jak co czwartek, będziemy sobie gadać o nowych premiach, zniżkach, ogólnie o całym tygodniowym update'cie oraz jeszcze powiem wam kilka słów na koniec, już po tych wszystkich zniżkach i tak dalej. Powiem wam jeszcze parę słów o tym, co będzie z najnowszym DLC, tym letnim, oraz opowiem jeszcze troszeczkę o przyszłości GTA Online na PS4 i Xbox One. Także pierwszą rzeczą, którą wam dzisiaj pokażę, będzie to samochód. Samochód na podium to jest Sugoi. To jest ten Civic, o którym mówiłem w zeszłym odcinku. No, szczerze mówiąc, mi osobiście ten samochód się średnio podoba, ale ma dużo fajnych modyfikacji, także jeżeli komuś przypadnie do gustu, no to jak najbardziej polecam. No ja oczywiście nie będę próbował go wygrywać, ponieważ nie mogę grać w kasynie, nie używam żadnego VPN-a, także na to nie liczcie. No ale na podium stoi Sugoi, także taka jest dzisiaj nowość w kasynie. Niestety nie jest to Devbike, pomyliłem się. No ale też zawsze to jest jakiś wybór. Ja osobiście tego samochodu no, nie polecam. Dobra, przejdźmy sobie teraz do wszystkich tych zniżek, jakie są w internecie. Przejdźmy sobie pierw do Legendary Motorsport, także zobaczymy, co jest tutaj. I tutaj, uwaga, już Wam pokazuję, jest pierwszy na przecenie Divest 8 z 1 800 000, już zaokrąglone na 1 166 000. No, jest to samochód, który jest jednym z szybszych samochodów, ale niestety, no według mnie jest paskudny, jest po prostu brzydki, nie podoba mi się w ogóle ten samochód. No ale jeżeli komuś się podoba i lubi szybki samochód, no to widzicie, no jest okazja, tak? Następnym samochodem, już wam pokazuję, jest zaraz koło Divesta, jest Deviant za 307 tysięcy. Samochód całkiem fajny jako muscle car. Osiągi nie powalają, ale zawsze jak ktoś chciał kupić, to jest. No i do tego jest jeszcze Pegassi Toros za ponad 300 tysięcy, nawet nie, także jeżeli ktoś chce kupić sobie najszybszego SUV-a w grze, może niekoniecznie SUV-a, który się dobrze prowadzi, bo prowadzi się według mnie bardzo średnio, aczkolwiek według mojego kolegi prowadzi się on no dosyć dobrze, ale przede wszystkim góruje tym, że jest najszybszym SUV-em w grze. Także jeżeli ktoś sobie chce kupić najszybszego SUV-a w grze za 300 tysięcy, to teraz jest okazja. Przechodzimy sobie teraz na, może być tutaj, na Southern San Andreas Super Autos. I tutaj mamy tylko jedną zniżkę.
Jest to, uwaga, RC Bandito za 954 tysiące. Z 1 600 000 tak naprawdę. Także jeżeli ktoś by chciał RC Bandito, to teraz jest na zniżce. Do tego trzeba wspomnieć o tym, że jeżeli kupicie RC Bandito, to będziecie mogli brać udział w próbach czasowych RC Bandito i tam też idzie sobie zgarnąć całkiem fajną kasę, tak jak wam pokazywałem w poprzednim odcinku, jak robiłem próbę czasową dla zwykłych samochodów. Tak jak w próbie RC Bandito również możecie sobie trochę kasy zgarnąć, także ta cena po powiedzmy paru tygodniach się wam zwróci, cena tego samochodziku. Dobra, przejdziemy sobie teraz na Warstock, bo tutaj też mamy zniżki, a dokładnie jedną, no i jest to Choke Invade and Perusate, czy jakoś to nazywa, nie wiem, czy dobrze tą nazwę wypowiedziałem, najwyżej mnie zjecie. Z 2 275 000 na 1 365 000. Także szczerze mówiąc, czy warto? No szczerze mówiąc, śmieszny jest ten czołg, taki no trochę bezużyteczny, taka bardziej zabawka, także jeżeli ktoś nie ma co robić z kasą, to sobie możecie go kupić. Także tyle. Teraz pokażę wam następne zniżki. Jest to Arena War. Na wszystkie renowacje warsztatu, nie wiem czy na sam warsztat, ale chyba tak. Ale na renowację warsztatu macie teraz 50% zniżkę, możecie sobie tutaj zmienić ściany jakieś, czy tam ten kolor ścian, czy jakieś tam garaże, mechanika i tak dalej. Na wszystko macie zniżkę. Do tego w głosowaniu wygrały pojazdy Apokalipsy, czyli są na wyprzedaży pojazdy Apokalipsy. Wszystkie inne są po normalnej cenie, Szok i Koszmar, natomiast Apokalipsa dostała tutaj zniżkę, także nawet można kupić takiego ZR380 za 804 tysiące, także są to ceny, które są bardzo, bardzo przystępne, bo jest to aż 50% taniej. Przejdziemy sobie teraz do premiowanych trybów, a są to tryby, uwaga, zaraz wam pokażę, przechodzimy sobie do akcji. Jest to Arena Wojny, na wszystkie tryby Areny Wojny macie podwójne RP i podwójną kasę. Na PC-tach z tego co wiem to jeszcze jest tak, że chyba potrójne Arena Pointsy się dostaje, także jeżeli ktoś by potrzebował Arena Pointsów, a nie, tu też się pokazuje się, że chyba tylko musi się tak, musi się załadować, także na wszystkich platformach to jest. To dziwne było, gdyby tylko na PC było. Także macie podwójne RP, podwójną kasę i jeszcze potrójne macie Arena Pointsy, także Arena Pointsy są potrzebne do tego, żeby na przykład odblokować zniżki na różne samochody czy coś takiego. Także macie takie premie i do tego drugim trybem, który jest na podwójnej kasie, jest walka o przetrwanie. Każda walka o przetrwanie ma podwójną kasę i podwójne RP, także możecie sobie porobić. Normalnie za 10. falę dostajecie 30 tysięcy. Tak, bo to jeszcze to ostatnio sprawdzałem, także będzie tutaj za 10 fal 60 tysięcy dolarów. Przejdziemy sobie teraz do prób czasowych, ponieważ próby czasowe również są całkiem fajne. No niestety chyba ich teraz nie będę widział, bo jestem w kasynie, także wyjdziemy sobie z kasyna. A w międzyczasie powiem wam troszeczkę o tym, co będzie w tym tygodniu jeszcze, znaczy co się w tym tygodniu tak naprawdę stanie. Chodzi o to, że ten tydzień będzie trwał troszeczkę dłużej, czyli te zniżki i te wszystkie, ta cała podwójna kasa będzie trwała troszkę dłużej, bo aż do 11 sierpnia. I właśnie 11 sierpnia najprawdopodobniej dostaniemy właśnie nowe letnie DLC, które miało wyjść zaraz po DLC The Naturalist do Red Dead Online. Także prawdopodobnie 11 sierpnia dostaniemy nowe DLC do GTA Online, letnie DLC, może nie jest to DLC, ale będzie bardziej to aktualizacja, ponieważ duże DLC szykuje się jeszcze w tym roku, o którym również zaraz powiem. Teraz tak. Tutaj jest próba czasowa Vinewood Hills. Jest to próba czasowa, która trwa, widzicie, 2 minuty 35 sekund, także w tym czasie musicie się wyrobić. Musicie dojechać stąd, z tego miejsca tutaj do celu, który wam się pokaże na mapie żółtą kropką, tak jak to widzieliście w poprzednim odcinku. I dostaniecie za to od 100 do 200 tysięcy, to coś takiego, to też zależy chyba od czasu, nie wiem dokładnie. No a tutaj macie próba czasowa RC Bandito, także tutaj jeżeli tego RC Bandito macie, no to tutaj również możecie sobie trochę kasy zarobić. Także to by było na tyle. Wszystko powiedziałem, a jeszcze wspomnę o tym, ale to chyba wie większość graczy, że do końca 2020 roku, tak jak przed chwilą powiedziałem, będzie największe DLC, jakie wychodziło, znaczy jakie dotychczas wyjdzie do GTA Online. Tylko że jest jedno małe ale. W 2020 roku, czyli pod koniec roku, jak już się rok 2020 skończy, to przestanie być wspierane PS4 i Xbox One. Czyli po prostu nie będą już wychodziły update'y, usługa online dalej w GTA będzie wspierana na nowej generacji. I trzeba też przypomnieć o tym, że na nowej generacji GTA Online wyjdzie gdzieś jakoś w następne wakacje, czyli za rok. Na PS5 wyjdzie GTA 5 razem z trybem online, także wtedy będzie to GTA dalej wspierane, ale z końcem 2020 roku GTA Online na PS4 i Xbox One zostanie na 95% już nie będzie wspierane, tak jak to zrobili z PS3 i Xboxem 360. Także wydaje mi się, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli chcecie mieć ze mną jakiś kontakt, to zapraszam w opisie link grupa Discord. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, kolejny link jest w opisie na Tip and Donation. No i mam nadzieję, że tak jak przed chwilą powiedziałem, że film Wam się spodobał, że zostawicie łapę w górę, że zostawicie suba, jeśli chcecie być na bieżąco. Także to by było na tyle. Wielkie dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.
I see you looking like I'm different.